Siemanko, witajcie w trzecim odcinku z serii Wings for Life Austria 2026. Dziś zabieram Was na dłuższe wybieganie. Podsumujemy poprzedni rok, w którym udało się poprawić życiówki na każdym dystansie. Opowiem każdy dystans szczegółowo i opowiem Wam o planach na sezon wiosenny. No i dodam też kilka słów o butach, których właśnie testuję, o których powiedziałem w poprzednim odcinku. Zaczynamy od dystansu 5 km, Warszawa, Praska Piątka. Dzień wcześniej wróciliśmy z wakacji, były to bardzo intensywne wakacje, eksplorowanie miast, gdzie w ciągu 5 dni zrobiliśmy ponad 100 km pieszo. Oprócz tego udało się wykonać jeszcze 4 jednostki biegowe, z czego dwie były naprawdę takie bardzo mocne. Celem było złamanie 17 minut. Na starcie było dużo mocnych zawodników, z którymi można było biec i uzyskać bardzo dobry wynik. Ku mojemu zaskoczeniu w ogóle nie czułem się zmęczony. Na ostatnim kilometrze udało mi się urwać kilka sekund i na metę wpadam z nową życiówką, która od dziś wynosi 16,56.
Zwycięzcę 10. Wizzer nocnego półmaratonu praskiego robimy Kalina!
Lecimy dalej. Będziemy testować też nową kamerkę. Zobaczymy, jak się sprawdzi, jaki będzie obraz tego. Ale już mi zimno w szczękach. Pokażę Wam przebitki. Owca WK. Elo.
Dobra, za nami 9 km, czas na pierwszy żel. Wiadomo jakiej firmy. Endurance. Dzisiaj smak tropical. Opowiem Wam o następnym dystansie, półmaratonie. W sumie śmieszna sytuacja z tym półmaratonem, bo okazało się podczas odbierania pakietów, że nie ma nas w ogóle na liście. Zapomnieliśmy się zapisać. Ale udało się dogadać z organizatorem i zapisał nas na listę rezerwową. Trasa płaska jak stół <laughs> do ping-ponga. Startuje też tam bardzo dużo dobrych zawodników, z którymi można się ładnie podczepić i pobiec dobry wynik. W tym biegu udało mi się zająć 15. miejsce, ale to nie miejsce mnie najbardziej cieszy, a wynik, który osiągnąłem i od dzisiaj mój rekord to godzina 17:46. No dobra, teraz kilka słów opowiem Wam o nowym bucie Nova Blast 5, o których wcześniej obiecałem Wam trochę o nich powiedzieć. No za mną pierwsze 10 km. Fajnie, mięciutko, jak na poduszce. No to dopiero pierwszy trening, więc te buty też się muszę rozbiegać, zobaczymy. Wcześniej biegałem w Nova Blastach trójkach, w Nova Blastach czwórkach. No i teraz mamy tą najnowszą edycję. Pamiętam, że ona wychodziła bodajże jak byliśmy rok temu w Walencji i biegliśmy maraton. Można było sobie na Expo zakupić właśnie ten model. Mi się udało go kupić w dobrej cenie i chciałem Wam go dzisiaj pokazać, jak się sprawdzi. Następnym dystansem będzie 10 km. To był ostateczny test przed maratonem. Jechałem tam z myślą o nowej życiówce. Chciałem połamać w końcu 35 minut. Jest to mały lokalny bieg, więc trzeba liczyć na samego siebie. Był to koniec listopada, więc naprawdę było bardzo zimno i wietrznie. Pierwsze 5 km było pod wiatr i musiałem biec dość asekuracyjnie. Musiałem robić to 2-3 sekundy wolniej, żeby potem w drugiej połowie nadgonić to. No ale cóż, nie udało się. Wiatr zweryfikował i musiałem zadowolić się wynikiem 35:23. No i co, oglądasz dalej? To daj suba. A i widzicie te słońce? Niech was nie zjedzie, bo naprawdę jest bardzo zimno. Lecimy.
No i dobra, na deser zostawiliśmy sobie Walencję Maraton. Do Hiszpanii udaliśmy się w piątek, gdzie wylądowaliśmy w Alicante. Jeszcze tego samego dnia udaliśmy się do Walencji, gdzie od razu pojechaliśmy na Expo odebrać nasze pakiety startowe. Pozwiedzaliśmy różne stoiska, gdzie udało zakupić się fajne kurtki, a potem poszliśmy na krótki spacer po mieście. Wieczorem udaliśmy się do hotelu na odpoczynek. Następnego dnia, w sobotę rano, udaliśmy się na Shakeout Run z bieganie.pl, gdzie w ogrodach Turii zrobiliśmy 5 km. Łapcie krótkie przebitki.
Tempo do swoich możliwości. To ma być tylko taki rozruch spokojny, to ma być tylko rozgrzeweczka. No słuchajcie, no rekordy są po to, żeby je bić, tak? Każdy ma możliwość stanąć na starcie, tym bardziej takiego maratonu jak tutaj Walencja, mega szybkiego, w mega dobrej, szerokiej licie, gdzie jest z kim biec. Oczywiście mówimy o Adamie Nowickim, z Adamem trenowałem, na pewno jest to zawodnik, który jest bardzo skupiony, skoncentrowany na swoim celu. Czy ja mu życzę rekordu Polski?
Wszystko wiemy już.
Powiem tak. <laughs> Życzę mu dobrego biegu. I to faktycznie szczerze, z serca życzę mu, żeby ustanowił swój rekord życiowy, bo naprawdę no, jest drugim w tym momencie zawodnikiem w historii polskiego maratonu.
Następnie po Shakeout Runie udaliśmy się w południe poodpoczywać trochę na plaży. A wieczór spędziliśmy już spokojnie w hotelu, zbierając siły na maraton. No i niedziela, creme de la creme, maraton Walencja. Za cel obrałem sobie wynik 2 godziny 45 minut. Pierwsza część biegu przebiegła zgodnie z planem, tak jak chciałem. Zegarek wskazywał bodajże godzina 23. Od samego początku pilnowałem punktów z nawodnieniem, które były bodajże co 5 km. Pilnowałem też żeli, jadłem je co około 8-9 km. Druga połowa nie była aż taka przyjemna, ponieważ słońce zaczęło oświetlać ulicę, nogi robiły się coraz cięższe, chociaż nie powinny, a przede mną było jeszcze 21 km, gdzie maraton zaczyna się dopiero po 30 km. Wtedy już biegnie tylko głowa, a nie nogi. A mi udało się dowieść wynik 2:46:53, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolony. A tutaj mam dla Was krótki film, zobaczcie sobie.
A chcecie zobaczyć sobie medal z bliska? No to zobaczcie sobie. Jest i on. A teraz przejdźmy do startów wiosennych. Pierwszy start kontrolny, który będę chciał sobie zaliczyć, to będzie 10 km. Jeżeli zbierze się fajna ekipa, to będę chciał zaatakować wynik 35 minut. Następnym startem jest backyard, na który zapisałem się jeszcze nie wiedząc, że będę biegł w Wingsie. Cele miałem bardzo ambitne, ale w międzyczasie udało mi się dostać na Wingsa. I to właśnie temu startu poświęcę się najbardziej. A backyard potraktuję jako zabawę. Jeśli jest coś ciekawego, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, to piszcie śmiało, a ja dla Was to nagram. Nara!